W ciszy nocy, z dala od zgiełku miast, narodził się Zbawiciel świata, Jezus Chrystus. Maryja, pokorna służebnica Pańska, dała światu Mesjasza nie w pałacu, ale w stajni, pośród prostoty i ubóstwa. To wydarzenie objawia głęboki paradoks Boga. Wszechmocny staje się bezbronnym dzieckiem, a Król Wszechświata rodzi się w żłobie. Maryja, choć młoda i z pewnością zmęczona, trwa w zaufaniu i miłości, trzymając w ramionach tego, który przyniesie zbawienie całemu światu. Ewangelia mówi, że Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Łukasz 2,19. To zdanie odsłania jej głębię duchową. Nie wszystko rozumiała, ale wszystko przyjmowała z wiarą. Była obecna w tajemnicy Boga, który działa w cichości. Pasterska prostota, anielskie ogłoszenie i matczyna obecność Maryi to wszystko tworzy święty obraz narodzin. To przypomnienie, że Bóg wybiera to, co proste, aby objawić to, co wielkie. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. Łuk 2,11. Jeśli ta scena poruszyła twoje serce, zostaw komentarz Amen, polub film i zaobserwuj profil @zwierciadloduszy. Chcesz przeżyć całą duchową podróż Maryi, Matki Jezusa? Kliknij link w opisie i obejrzyj cały film. Maryja, nasza Matka.